Każda planeta naszej galaktyki posiada pokład zwanej fluksem. Tutaj na Akilianie mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czekają jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
Proszę o uwagę, rozpoczynamy ewakuację Paradisi.
Uciekać!
Widzicie to?
O kurczę, Paradisia była taka piękna.
Po wybuchu na Paradisi i tragicznym odejściu Dream Simbry nie jesteśmy w stanie zagwarantować bezpieczeństwa planety.
Mei, czy zamierzasz pozostać wśród Shadows i nauczyć się używania smogu?
Smogu? Jeszcze nie podjęłam decyzji.
Mei na pewno zostaje z Shadows. To jej nowa rodzina. Jak to nie podjęłaś decyzji? Przecież dawno to omówiliśmy.
Powiedziałam ci, że nie wiem, czy zostanę do kolejnego pucharu.
Hej, D'Jok, umiesz wycelować w tamten mały listek na gałęzi? O! Hej, a nauczysz nas, jak się tak strzela?
Słucham?
Widzieliście, co zrobiłem z Paradisją, więc myślę, że nie trzeba mnie nikomu przedstawiać.
Czego chcesz?
Puchar Galactik Football ma się odbyć teraz. To moje jedyne żądanie.
Drodzy fani futbolu, postanowiliśmy przesunąć datę rozpoczęcia Pucharu Galactik Football. Najważniejszy jest oczywiście pokój.
Piłkarskie losy.
Użycie innego fluksa wymaga mnóstwa cierpliwości i koncentracji. To wielki wysiłek. Niewielu graczy to potrafi.
Nie martw się, Yuki, w końcu ci wyjdzie.
Lunzia, skoncentruj się. Tym razem piłka spadnie z góry. Kiedy wyskoczysz, by oddać strzał, użyj fluksa. Ale nie twojego własnego, lecz oddechu Akilianu.
Zaczynajmy!
Chcę to powtórzyć. Damy Simba i w końcu mi się uda.
Lunzia, musimy zmienić taktykę. Musisz się rozluźnić, by obudzić oddech.
Ja bym nie umiał opanować nowego fluksa.
Z oddechem też masz problem.
To chyba wcale nie jest takie proste.
Ty chyba wcale się nie starasz. Ciągle używasz oddechu Akilianu. Mei, masz mnie zatrzymać używając wyłącznie smogu.
Stop! Stój! Sinet, przerwijmy to! Od smogu źle się czuję.
Mei, jeśli chcesz z nami grać, nie masz wyboru. Musisz używać smogu. Tego wymaga Liga, nawet jeśli...
Nawet jeśli co? Jeśli ryzykuję swoje zdrowie?
Przestań. To jest do przeżycia. Sam przez to przeszedłem. Wkrótce się przyzwyczaisz. Wiem, że dasz sobie z tym radę.
Ja nie dam rady. Nie zrobię tego. I nikt mnie do tego nie przekona.
Mei, dokąd idziesz? To jeszcze nie koniec!
Właśnie, że koniec, Sinet.
Udało ci się, Yuki! Udało ci się!
Słynna na całą galaktykę Arkadia Sport na żywo ze stadionu Genesis. Przed państwem Kali i Nork.
Witajcie, drodzy fani Galactik Football. To dla nas wszystkich nie lada gratka, ponieważ niedługo rozpoczyna się kolejny puchar.
Zgadza się, Nork. Rywalizacja jeszcze się nie rozpoczęła, ale drużyny i ich fani są już na stadionie Genesis.
Mimo wszystko, biorąc pod uwagę tragiczne wydarzenia na Paradisi, to dosyć dziwne, że liga przyspieszyła rozpoczęcie rozgrywek pucharu.
Skupmy się na tym, co przed nami. Po tak dobrych zespołach jak Snow Kids, Xenons, Lightnings i Shadows możemy się spodziewać niezwykle zaciętej rywalizacji.
Wszystkich nurtuje jedno pytanie. Jakie jeszcze zespoły zagrają o puchar?
Liga ma prawo przyznać dziką kartę dowolnej drużynie i tym samym umożliwić jej start z pominięciem eliminacji. Ostatnio mówi się w kuluarach, że może na to liczyć zespół Paradisi.
A dzisiaj gościmy w studiu zawodniczkę i jednocześnie trenerkę zespołu Paradisi, Niki 4.
Dziękuję za zaproszenie.
Po dramatycznym przerwaniu finału turnieju Paradisi, w którym byliście faworytami do tytułu mistrzowskiego, jakie są wasze plany?
Moja drużyna przeżyła olbrzymi wstrząs. Straciliśmy wszystko. Naszą planetę, trenera, patrona Lorda Phoenix. Nawet D'Jok się od nas odwrócił.
Właśnie. A teraz jego miejsce zajęła twoja siostra, Nina 8.
Ona jest dla nas wielkim wsparciem, ale nie wiem, co teraz z nami będzie. Bardzo marzy nam się udział w Pucharze Galactik Football. Tak bym chciała, żeby ktoś nas zrozumiał i dał nam szansę.
Jedno jest pewne, publiczność o was pamięta. Liga nie może tego tak zostawić. Pamiętaj, wszyscy tutaj życzymy wam jak najlepiej.
Dziękuję ci.
Rocket, ty zaczniesz. Zrób wszystko, by odebrać mi piłkę.
Nie ma problemu.
A gdzie jest Arch?
Razem z zespołem. Sama popatrz.
Clamp, on każdemu daje taki wycisk?
Tak, nikomu nie odpuszcza.
Po czymś takim można się załamać.
Micro Ice, jeśli sądzisz, że przegrałeś, bo jestem silniejszy, to się grubo mylisz. Wcale nie jestem wybitnym piłkarzem, ale znam twoje zagrywki. Znam wszystkie wasze zagrywki. Ja i cała reszta galaktyki.
No to co mamy robić?
Niech przemówi w was oddech Akilianu. W tym pucharze musicie być nowymi Snow Kids.
Tak, ale mamy niekompletny skład.
Chciałabym jeszcze raz poćwiczyć z Lunzią. Ona musi opanować oddech.
Clamp?
Nie szkodzi spróbować.
Dame Simbaj, mówisz masz. Lunzia gotowa? Wskakuj do holotrenera.
Posłuchajcie, Snow Kids. Musimy się skupić na oddechu.
Lunzia, powodzenia! Wiem, że sobie poradzisz. Wierzę w ciebie.
Dzięki, Tia. Trzymaj za mnie kciuki.
Czy marzysz o tym, by być gwiazdą Galactik Football?
Mogę być twoim trenerem. Spotkajmy się na Genesis.
Nieźle gracie.
Podaj, podaj!
Właśnie tak. Bardzo dobry czas. I nikt nie stracił piłki. Brawo! Najważniejsze to nauczyć się, jak utrzymywać piłkę.
Święta prawda.
May?
Witaj, D'Jok.
Dzieciaki, na pewno znacie May. To wspaniała zawodniczka.
Cześć, May ze Snow Kids.
Shadows!
O, to May, nie wierzę!
Witajcie, dzieciaki. Powiedzcie mi, czy D'Jok to dobry trener?
Tak, jest super, on jest najlepszy.
super, Kiedy znowu będziecie razem grać w jednej drużynie?
Dobra, kończymy trening. Spotkamy się jutro, pamiętajcie.
Cześć, cześć,
Cześć, May!
Są słodkie.
Co cię sprowadza do lasów Genesis? Nie powinnaś trenować razem z Shadows?
Wiesz, nie widzę tam miejsca dla siebie.
Co? Ale co z pucharem?
No cóż, rozważam powrót do Snow Kids.
Mówisz serio? Po tym, co zrobili? Ja tam do nich nie wracam.
Myślałam, że to logiczne, że wrócimy do zespołu.
To dzięki mnie zespół Paradisi pokonał ich w karnych.
Założę się, że wciąż mnie za to nienawidzą. Po czymś takim nie przyjmą mnie do drużyny.
Ale wydarzenia na Paradisi to już przeszłość. Nie chcesz grać o puchar?
Przerabialiśmy to. Wygraliśmy 2 razy, to już nudne.
Proszę cię, przemyśl to. Powinniśmy bronić tytułu. Trzymaj się.
Lunzia.
Próbowałam, ale nic mi nie wychodzi.
Możemy to odłożyć do jutra.
Damy Simbaj to bez sensu. To mnie przerasta. Naprawdę.
Zastąpienie własnego fluksa nowym to wielkie wyzwanie. Twoje postępy robią wrażenie.
Dziękuję. O, czyli jednak nie wystartuję w pucharze razem ze Snow Kids. Zupełnie nie wiem, co robić. Nie mam dokąd pójść.
Zawsze możesz zostać z nami.
Rocket, to miłe z twojej strony. Wszyscy byliście dla mnie tacy dobrzy, odkąd spotkaliśmy się na plaży na Paradisi. Nigdy nie zapomnę tej przygody. To był wielki zaszczyt, ale najwyższy czas się pożegnać.
Tracimy jedną z naszych gwiazd.
A co gorsza, to nie pierwszy raz.
Bardzo współczuję Niki 4 i całemu zespołowi Paradisi. I jak sądzę, nie tylko ja. Wy też czujecie to samo. Liga po prostu musi pozwolić zespołowi Paradisi wystąpić w pucharze. One są takie piękne. Do tej pory otrzymaliśmy ponad 850 milionów głosów poparcia dla przyznania im dzikiej karty. A to jeszcze nie koniec. Wy też powinniście wysłać lidze wiadomość. Chcemy zespołu Paradisi!
One są bardzo silne!
No i takie utalentowane!
One są po prostu genialne!
Chcemy zespołu Paradisi!
Chcemy zespołu Paradisi!
Dziewczyny prawie wygrały turniej Paradisi. Publiczność je kocha. Pozwólmy im zagrać.
Ale my nic nie wiemy o tym zespole. On nawet nie reprezentuje żadnej planety. To wbrew zasadom Galactik Football.
Wolałabym jak najszybciej zapomnieć o Paradisi, ale to w końcu fani kształtują Galactik Football.
Cześć, jak mi poszło?
Yuki, byłaś fantastyczna! Potrafisz panować nad falą Hektonii. Możesz grać z nami w pucharze.
Ale ja muszę to jeszcze przemyśleć. To trudna decyzja, która zaważy na mojej przyszłości.
Wiesz, Yuki, że nasz Flux ma wyjątkową historię? Byliśmy jedyną planetą, która nie miała Fluxa. Hektonia jest daleko od reszty planet galaktyki Zelion i musiałyśmy się długo starać, by dostać się do społeczności Galactik Football, ale ciężką pracą obudziłyśmy własny Flux. Falę Hektonii. Sama widzisz, nawet dla nas puchar jest czymś więcej niż zwykłą rywalizacją. My ciebie potrzebujemy.
Ciężko pracowałam, by zostać prawdziwą Elektrą.
Przecież ty nią jesteś. Zawsze byłaś jedną z nas. Bardzo chcemy, żebyś została, ale zrozumiem, jeśli będziesz chciała od nas odejść.
Podjęłam już decyzję.
I weź tu, człowieku, się zrelaksuj.
Rocket mówił serio, naprawdę. Nie musisz odchodzić. Możesz zostać z nami.
Ale Tia, to nie ma sensu. Przecież nie będę mogła zagrać w pucharze. Ciężko będzie mi patrzeć, jak wygracie, a ja siedzę.
Lunzia!
O?
<laughs> Byłem pewien, że cię tu znajdę. Cześć, Tia!
Witaj, Dukuba.
Co ty w ogóle robisz na Kilianie? Nie spodziewałam się tu ciebie.
Przyszedłem, żeby zabrać cię na stadion Genesis.
Stadion Genesis? Po co?
Lunzia, od teraz będziesz grała w nowym zespole.
Ale...
Tak! Zostałaś wybrana do składu Wambas. Cieszysz się?
O!
Jej, Lunzia, super wiadomość! Będziesz mogła wystąpić w pucharze!
Serio? W pucharze Galactik Football?
Arch, chyba nie mamy innego wyboru.
Co masz na myśli?
Mamy dokładnie ten sam problem, co na Paradisi. Brakuje nam czasu na wyszkolenie kogoś nowego.
To prawda, Clamp.
Trzeba przekonać Mei do powrotu. Bez Lunzii nasza obrona jest najsłabszym ogniwem.
Dobrze wiesz, Clamp, że decyzja należy wyłącznie do niej. Nie możemy jej zmusić.
Ale możemy ją poprosić.
To nie jest takie proste. A?
O? Clamp, mam doskonałe rozwiązanie. Ja mogę zostać brakującym zawodnikiem Snow Kids.
Rocket, możesz odpocząć.
Ale Dame Simbaj, ja się bardzo dobrze czuję.
Nie wątpię, ale to nie ma znaczenia. Widziałam twoje wyniki po powrocie z Paradisi. Rezonans znacząco wpłynął na twoje umiejętności.
Wiem, jestem słabszy i znacznie wolniejszy.
Ale jeśli nauczysz się optymalizować kontrolę nad swoim fluksem, bez problemu zwiększysz swoją szybkość i siłę. Niedługo zaczynamy. Chciałabym też popracować z Tią i Ahito.
A dlaczego z nimi?
Wasza trójka od początku używała oddechu w bardzo kreatywny sposób. To właśnie klucz do zapanowania nad nim.
Sinedd, cześć! Rozważyłeś już zgodę na otworzenie sierocińca? Będziemy musieli użyć twojego imienia w reklamach, no i do przekonania banków, by udzieliły kredytu.
Tato, zostawiam to w waszych rękach.
Nawet nie wiesz, synku, jak nas to cieszy.
Sinedd, masz ostatnio jakieś problemy? Przed nami nie musisz mieć tajemnic.
Znowu chodzi o Mei?
Tak, pokłóciliśmy się.
Nie przejmuj się nią, synu. Jest tyle ważniejszych rzeczy.
Na przykład twoja fundacja.
Cześć.
Gdzie byłaś? Zaraz idziemy na kolację.
Tylko że beze mnie, Sinet.
Co?
Wracam dziś wieczorem na Akilian.
Jak to? Co się stało?
Sinet, postanowiłam opuścić Shadows, bo to wszystko nie ma sensu. Mam nadzieję, że dobrze wam pójdzie gra w pucharze, ale już beze mnie. Życzę ci powodzenia.
May! May, proszę cię, nie wracaj na Akilian. Potrzebuję cię przy sobie.
Przykro mi, Sinet, ale to koniec. Fajnie było nam razem. Nigdy nie zapomnę wspólnych chwil na Paradisi, ale to już przeszłość. Musimy iść dalej.
No ale dopiero co odzyskałem moich rodziców. Chciałem nareszcie być szczęśliwy.
Przepraszam.
Ach, boli. Mam takie zakwasy, jakbym pojechał na stadion Genesis na rowerze. Co ci jest, Micro Ice? Czyżby wypadło się z formy?
Dzisiaj odkryłem nowy wymiar bólu. Stary, nawet nie wiedziałem, że mam tyle mięśni.
Ja tam czuję się w pełni zrelaksowany. Micro Ice, powiedzieć ci coś, co cię na pewno uszczęśliwi? Dziś odkryłem, że twój majs bez cukru nie jest taki zły.
Co? Naprawdę? Wypiłeś go i czujesz się lepiej?
Nie, ale ta puszka świetnie masuje stopy.
Hej, podgłośnij.
Drodzy fani Galactik Football, mam przyjemność ogłosić, że zespół Paradisi wystąpi w rozgrywkach pucharowych. Wiem, że to niecodzienna decyzja ligi, ale ze względu na wielkie wsparcie fanów tego zespołu w całej galaktyce postanowiliśmy, że to najlepsza decyzja.
To naprawdę doskonała wiadomość. Zespół Paradisi będzie rywalizował w Pucharze Galactik Football. I to w nowym składzie, ponieważ Nina 8 zastąpiła D'Joka.
O, Nina 8!
Uważaj, Mark, bo się przewrócisz. I to na pewno nie przez majsa bez cukru. Ha.
On tak na poważnie?
Pamiętaj, majs bez cukru to produkt tylko dla najlepszych.
Broniący tytułu Snow Kids spotkają się w pierwszej rundzie z zespołem Wambas.
Biedna Lunzia, co za pech, że od razu trafili na nas.
Wszyscy cieszymy się z udziału zespołu Paradisi w turnieju, ale to jeszcze nie koniec sensacji. Łączymy się z pewną bardzo utalentowaną zawodniczką.
Witam wszystkich.
Cześć, Yuki. Chciałaś nam coś przekazać?
Więc postanowiłam wystartować w pucharze z moim zespołem, czyli Elektras.
Co?
Uwielbiam Snow Kids, ale bardzo chcę kontynuować moją przygodę z Elektras. Chcemy poprawić swój wynik z Paradisi. Mamy mnóstwo wspólnych planów. Oczywiście trzymam kciuki za moich przyjaciół z Akilianu.
O nie, tego już za wiele. Nigdy nie sądziłem, że Yuki nam to zrobi.
Wszystko gotowe, mistrzu. Tak jak zaplanowaliśmy, zespół Paradisi będzie grał w pucharze.
<laughs> Podobały mi się te spontaniczne demonstracje. A czy udało ci się namierzyć Black Bonesa? Na pewno nie został na Paradisi?
Nawet nie myślałam o tym piracie.
Myślę, że trzeba mieć go na oku. Jest sprytniejszy niż sądzisz. Nie chcę, żeby pokrzyżował nam plany.
Twoje życzenie to dla mnie rozkaz. Podobno brakuje wam zawodnika.
Niestety tak.
Znam kogoś, kto chciałby u was grać.
Snow Kids dwukrotnie zdobyli puchar. Niełatwo się dostać do tego zespołu.
Rozumiem. Arch?
W następnym odcinku Galactik Football.
Lecimy, Arch. Kierunek stadion. Musimy wygrać puchar.
A przed nami mecz, na który wszyscy czekaliśmy. Snow Kids kontra Wambas.
Mam nadzieję, że pomożesz nam ich pokonać. Znasz wszystkie ich triki.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio MR Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Wystąpili Anna Gajewska, Dariusz Odija, Katarzyna Łaska, Anna Wiśniewska, Adam Bauman, Leszek Zduń, Iwona Rulewicz, Joanna Pach, Stefan Knothe i inni.